Prawda Siatki. Zaczynamy naszą internetową przygodę. Troszeczkę się zniszcz, Marcin, <laughs> żeby całą głowę można było twoją oglądać. Tak, no gdzieś na pewno zachęceni przez Romana Kołtonia próbujemy też utrzymać gestykulację. <laughs> Tak, to będzie nowy kanał na YouTube. Kanał, w którym rozmawiać będziemy tylko i wyłącznie o siatkówki, o problemach, o wszystkich kwestiach z nią związanych, ale to także chcemy, żeby była platforma do dyskusji, bo mamy wrażenie, że nie ma takiego miejsca, gdzie możemy wszyscy, którzy się siatkówką interesujemy, nie ma takiego miejsca, gdzie można dyskutować. To jest to miejsce.
Pierwszy odzew był bardzo fajny, dziękujemy. Widzę, że raczej 90% ludzi jest zainteresowanych, chce rozmawiać o siatkówce, chce uczestniczyć w tym wszystkim. Kilka osób powątpiewa, czy jest zainteresowanie. My wierzymy, że jest to zainteresowanie, że siatkówka to jest sport numer 2 w Polsce, że siatkarscy kibice żyją także w mediach społecznościowych i że tak naprawdę ten przekaz pozostawia wiele takich niezagospodarowanych terenów, w które my chcemy wejść i chcemy zastanowić się, dlaczego mamy kłopoty ostatnio w żeńskiej siatkówce ligowej, jak prezentuje się Plus Liga na tle innych europejskich potęg, co z naszą reprezentacją i będziemy na bieżąco, bo zaczynamy tutaj w Krakowie od Memoriału Wagnera oceniać pracę trenera Heynena, naszych siatkarzy, jak prezentuje się nasza kadra przed Mistrzostwami Świata.
Tak, poznacie nasze zdanie, ale my, ani Lepka, ani ja, to my nie jesteśmy wyroczniami. My oczywiście mamy swoje zdanie niemal w każdym temacie. Lepka to już w każdym, bo to jest taki pan profesor. I chcemy, żebyśmy poznać też wasze zdanie i dyskutować o tym, nie kłócić się, nie naparzać, tylko rozmawiać, dyskutować, bo o to chodzi. No i sami jesteśmy ciekawi, czy...
A wierzymy też, że środowisko siatkarskie jest konstruktywne, ale też fajnie, że tak bym powiedział, kulturalnie prezentuje swoje opinie, że tutaj nie ma takiej ślepej nienawiści, tylko jest chęć dyskutowania, rozmowy, ale pójdziemy krok dalej, to znaczy to nie będzie tak, że my sobie będziemy siadać we dwóch i mówić, a bo ten jest B, a tamten jeszcze gorszy, choć <laughs> też tak będzie, ale będziemy chętnie zapraszać tutaj ludzi z naszego środowiska, tak?
Choć też tak będzie.
Menedżerów, siatkarzy, byłych siatkarzy, trenerów. Zaczniemy tutaj w Krakowie od Żyby, tak? Który wkracza jako ekspert Polsatu Sport. W związku z tym też z chęcią zaprosimy go do Prawdy Siatki, żeby powiedział trzy słowa jako człowiek z Brazylii o naszej kadrze.
Tak, czasami gdzieś tak mieliśmy głosy, że wytworzyła się taka enklawa Polsatu, ludzie, którzy gdzieś pojawiają się na naszej antenie, a te inne głosy nie są dopuszczane.
Że tylko Mazur, Kadziewicz, Drzyzga w kółko ci sami.
Tak, i to jest, jak powie Mazur, powie Kadziewicz, to tak jest. Tutaj w Prawdzie Siatki Tak jak mówimy, zapraszać będziemy wszystkich i podejmować będziemy wszystkie tematy. Padną pytania, których być może na antenie, nie wiem, nie ma miejsca na to, żeby je zadać. Może też nie ma czasami czasu, bo to wszystko trwa dynamicznie. Tutaj będzie sporo czasu, aby tym wszystkim się zająć. Przecież kapitalna Plus Liga, jeśli chodzi o fajne transfery, nowe kluby. Jak Stocznia, mówię nowy, bo to jest absolutnie nowy projekt z kapitalnymi nazwiskami. Już się wszyscy pytają, ale co? Czy to jest Stocznia Szczecin, czy to jest tylko na chwilę? Skąd tyle pieniędzy? Skąd takie nazwiska? O tym wszystkim będziemy rozmawiać, sami przewidywać. Też już z Marcinem tutaj na pewno będziemy typować przed każdą kolejką losy meczów Plus Ligi, czy też Ligi Siatkówki Kobiet. Na pewno analizować będziemy po kolejce. Marcin rzecz jasna lustrować będzie włoską Serię A po kolejkach ligowych, bo tam też przecież nie tylko w piłce, ale w siatkówce również mamy swoich reprezentantów i będziemy podążać ich drogą sportową. Zatem wszystko, co jest związane z siatkówką. Kuba Malke też się pojawi, czyli no też sprawdzimy ten rynek, bo tak doprosił się, to będzie menedżerski.
Menedżerski.
Ale też liczymy, że goście, którzy znajdą się w naszym programie, nie będą ściemniać, bo chodzi o to, żeby się dowiedzieć, jak jest naprawdę.
I żeby też mówić językiem takim mniej oficjalnym, nie takim językiem telewizyjnym, ale troszeczkę takim językiem przy kawie porannej, gdzie możemy zadać pytanie i dowolna ilość czasu może analizować dany problem. Tutaj nie goni nas reklama, nie goni nas następny materiał, następny wywiad, tylko jesteśmy w zasadzie sobie siedzimy i gaworzymy tak jak każdy gdzieś tam w domu chciałby i możecie w tym też wtedy uczestniczyć.
Tak, no i właśnie zachęcamy do tego, żeby na naszym kanale, żeby dyskutować. My też wyjdziemy do Was, bo też chcemy usłyszeć, co Wy myślicie na konkretny temat. Na pewno się będziemy sporo spierać. Niektórzy pewnie nas nie polubią, inni może trochę bardziej, ale chodzi o to, żeby dyskutować. Jeżeli uważacie, że my się mylimy w jakimś względzie, to chcemy posłuchać też wasze argumenty, ale przede wszystkim argumenty, a nie co wy tam opowiadacie, dwa łysole <laughs> w tej prawdzie siatki.
Tak, ja myślę, że takim, oprócz oczywiście Romana Kołtonia, który był gdzieś takim inspiratorem powstania tego kanału i gdzieś użycza nam miejsca i tytułu, to myślę, że takim też przyczynem dla mnie na przykład do uruchomienia tego, pamiętasz, była w Lille taka krótka rozmowa z kibicami przed stadionem, kiedy my nagle wyszliśmy do kibiców, tak po prostu zamienić z nimi trzy słowa, nagrać rozmówkę do studia. I nagle okazało się, że właśnie oni szukają możliwości zabrania miejsca w dyskusji, że chcą powiedzieć, że nie rozumieją ruchów na przykład trenera Heynena, że chcieliby się dowiedzieć, kto jest pierwszym atakującym naszej reprezentacji, albo dlaczego nie ma w niej tego i tamtego.
I to wszystko będziemy chcieli właśnie tutaj.
Ale to byli kibice, którzy tak, orientują się, no w ogóle wybrali się na mecze w Lille, tam nie było wielu polskich kibiców, oni przyjechali specjalnie, oni się orientują, ale też nie analizują statystyk, ten 20, ten 40 i dla takiego kibica ruch Vitala Heynena w postaci pozostawienia na ławce rezerwowych Bartka Kurka w drugim meczu, po świetnym pierwszym, był kompletnie niezrozumiały.
Tak. W drugim meczu.
I takich ludzi spotykaliśmy, ale też wiemy, że jest bardzo duży potencjał kibiców, którzy z kolei w tych cyferkach siedzą.
Siedzą, tak.
Więc to też chcielibyśmy nieco rozwinąć, bo tutaj będzie więcej czasu, też się posprzeczać, żebyście wiedzieli, jak my się kłócimy z Marcinem, kiedy mamy odmienne zdania na konkretny temat. I tu też pewnie się nieraz pokłócimy. Wszystko w Prawdzie Siatki. Na razie zaczniemy na pewno spokojnie, ale będziemy się rozkręcać.
No spokojnie do pierwszego meczu. Dzisiaj jak coś się wydarzy, to może pierwsze dyskusje już będziemy mieli.
Tak, no zatem no co, no kończymy znajomość taką bliższą z siatkarzami, bo będą dostawać tu po głowie. <laughs> To oczywiście żart, ale też będziemy chcieli absolutnie rzetelnie oceniać, jak ktoś się obrazi, no trudno, no trzeba mieć grubą skórę, sportowcy grają, muszą być oceniani, my też jesteśmy oceniani i krytykowani jakoś i będziemy pewnie tutaj też krytykowani, więc jakoś z tym trzeba żyć. Natomiast chcemy, żeby to była taka platforma do dyskusji w polskiej siatkówce, bo czegoś takiego troszkę, mam wrażenie, brakowało, a pojawiać się rzeczywiście będą najróżniejsze osoby i ten kanał dla wszystkich stoi otworem na Twitterze, ale także na tym kanale. Jak ktoś z Was chce wystąpić, zapraszamy. Będziemy jeździć na ligę, to wpadniemy i też wysłuchamy.
Podsumowujemy, możemy powiedzieć tak. Na pewno Memoriał Wagnera zaczynamy teraz i na pewno taką petardą dla Prawdy Siatki będzie Bułgaria. Jedziemy do Bułgarii, będziemy przy naszej kadrze, będziemy starali się tam z bliska obserwować najważniejszą imprezę czterolecia, najważniejszą imprezę tego roku oczywiście i na bieżąco zastanawiać się co, dlaczego, jak, po co i tak dalej.
Analizować, oceniać, analizować. Też być może uda się pokazać coś, czego nie będzie w przekazie telewizyjnym. Jakieś kuluary, to wszystko będziemy tutaj dostarczać w Prawdzie Siatki. Także nie robimy tego dla żadnej sławy.
Znaczy ty robisz, ja nie.
<laughs> Robimy to po prostu dla siatkówki, ale przede wszystkim dla siebie, bo siatkówka jest naszą pasją i tą pasją chcemy też zarazić być może tych, którzy na razie wkraczają na tą ścieżkę miłości do siatkówki. Zaczynamy, bądźcie z nami.